Cześć, witajcie. Dzisiaj nagrywałem filmik, jak wbijamy B na piętna, dziesiątą rangę. Jeśli jesteś nowy na kanale, zostaw subskrypcję, łapkę w górę, dzwoneczek, a my nie przedłużamy, tylko lecimy właśnie z odcineczkiem. Jak wiecie, brakuje nam jeszcze dziewięciu pucharków, czyli wygrana. Mam nadzieję, że wygramy to i już będziemy właśnie mieli B wbi- wbitą na dziesiątą rangę, więc zostawcie tutaj dziesięć łapek w górę, to robimy kolejny odcinek. Jak wbijemy, o właśnie Tika wbijamy na dziesiątą rangę, bo mam właśnie na ósmej randze, więc zaraz wbiję ją na dziewiątą i będziemy czekać, aż, aż wbicie te właśnie dziesięć łapek w górę, to nagram od- właśnie odcinek. Jak wiecie, dzisiaj ze mną nie ma Dominatora, ale chm- postaram się, żeby w następnym odcinku był, więc y, warto zasubskrybować mój kanał, będziecie na bieżąco z następnymi filmikami. Wbijcie też na mój Instagram i na mój drugi kanał, bo jak wiecie, na tamtym mm, właśnie kanale jest nawet dużo filmów, więc wow. Aj, nas podjechał ten tik. No i jak wiecie, na tamtym kanale robimy bardzo, bardzo dużo y, filmów. I jak wiecie, na moim kanale y, będzie właśnie konkurs na trzydzieści gemów, więc warto zasubskrybować mój kanał, zostawić właśnie dzwoneczkę i będziecie mogli wygrać właśnie te y, trzydzieści gemów, więc warto zasubskrybować mój kanał. Będziecie mieli na bieżąco z następnymi filmikami. Ono jest tam Jackie. Stickiem mamy. Oj, oj, oj. Ale chyba to wygramy. Mam nadzieję, że nie do mnie. Nie, ale wygraliśmy to. No i nice. No i mamy właśnie bito y, B na dziesiątą rangę. Piszcie pod komentarzem hashtag B, to przypnę wam serduszko. A my widzimy się już w następnym odcinku. Siema!